Za wami mecz z Unią Oświęcim, więc po prostu jak podsumujesz ten mecz, waszą grę w tym meczu?
Wydaje mi się, że graliśmy naprawdę dobrze. Był to w ogóle mój pierwszy mecz w Ekstralidze w tym sezonie. No, był to mój debiut. Wydaje mi się, że pokazaliśmy się z dobrej strony jako drużyna i, i wszyscy są zadowoleni z tego, jak dzisiaj ten występ wyglądał.
Wiadomo, że w Unii pewnie część tych czołowych zawodników nie grało dzisiaj, no ale chyba nie można powiedzieć o tym, że dzisiaj jakoś tak dominowali nad wami, tylko bardziej po prostu wykorzystywali kilka błędów, które wam się przydarzyło.
Na pewno jest to mocniejsza drużyna, nawet bez kilku mocniejszych zawodników, ponieważ jest to wysokiej klasy, na szczycie tabeli drużyna, ale wydaje mi się, że naprawdę postawiliśmy dzisiaj duży opór i pokazaliśmy, że możemy walczyć z takimi drużynami jak Unia Oświęcim.
Dla ciebie ten pierwszy mecz, jak sam mówisz, pewnie też musiał być wyjątkowym przeżyciem.
Na pewno jest to spełnienie jakiegoś marzenia od dziecka. Czuję się zadowolony. Wiadomo, że można było zrobić coś lepiej, ale całokształt wydaje mi się, że wypadłem nieźle i czuję się naprawdę super z tego względu.
Stresowałeś się w ogóle tym pierwszym meczem?
Jeżeli mam być szczery, to tak, był stres, ale wydaje mi się, że jest to taki stres, który w dużej mierze pomaga nam, przynajmniej mi w takich momentach i powoduje takie spięcie, ale pozytywne całego ciała i
Myślisz, że wasz poziom też się rozwija w tym sezonie i no, gracie lepiej niż na przykład na początku sezonu?
wydaje mi się, że z meczu na mecz yy, popełniamy mniej błędów, wiadomo, są gorsze, lepsze mecze, wzloty i upadki, ale widać, że coraz są bardziej zbliżone te wyniki tych naszych meczów z tymi drużynami i ta gra wygląda coraz lepiej. Wydaje mi się, że za niedługo jakieś punkty są w zasięgu.
Myślisz właśnie, że kolejni rywale um, trochę was, nie wiem, lekceważą? Jak, może, nie wiem, no, może dzisiaj nie Unia Oświęcim, ale na przykład Jastrzębie w ostatnich meczach, e, czy, czy też ci rywale patrzą na, waszą, na wasze miejsce w tabeli i, i właśnie trochę was lekceważą?
Moim zdaniem może nie dosłownie lekceważą, ale wiedzą, że jesteśmy może troszkę słabszą drużyną i podchodzą do tego meczu luźniej niż jeżeli z drużynami na swoim poziomie, tak bym to ujął.
To też jest wasza szansa, żeby wykorzystać po prostu ten błąd.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
To na koniec zapytam cię o waszą rywalizację o miejsce w ramce. Ty dzisiaj debiutujesz.
Tak.
Wiadomo, że w tą nominalną jedynką w waszym klubie jest Juraj, no ale jest też Filip, więc pewnie z Filipem toczysz tą największą konkurencję.
No to, to znaczy powiedziałbym, że tutaj chłopaki yy, Wydaje mi się, że bronią w miarę na zmianę i obaj są naprawdę na bardzo wysokim poziomie. A jeżeli chodzi o mnie, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się wystąpić w jakimś meczu i pokazać z dobrej strony.